Do tej pory mówiliśmy o działaniach krótkoterminowych. Dzisiejszym listem intencyjnym rozpoczynamy działania średnioterminowe i długoterminowe, podzielone na część badawczą, epidemiologiczną, którą będzie prowadził Uniwersytet Rzeszowski, i część inwestycyjną dla naszych szpitali numer 1 i szpitala numer 2. Przypomnę, że osoby, które dzisiaj nazywamy ozdrowieńcami, na pewno mogą mieć różnego rodzaju komplikacje po tej chorobie. Chcielibyśmy, aby one były rehabilitowane, aby mogły korzystać z usług uzdrowiskowych i leczenia uzdrowiskowego. Chcemy, aby oczywiście też w ten cały projekt została włączona Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, aby też mogła w tym uczestniczyć Wojewódzka Stacja Krwiodawstwa, Kriolecznictwa. Myślę, że także dużą rolę mogą odegrać tutaj nasze uzdrowiska w Rymanowie i oczywiście w Horyńcu. Chcielibyśmy, aby część badawczą prowadził Uniwersytet Rzeszowski, który posiada kadrę, kształci studentów, też oczywiście aspiruje do tego, aby posiadać własny szpital uniwersytecki, kliniczny, aby się to stało jak najszybciej. No i myślę, że też ważne, abyśmy mogli rozpocząć ten projekt w tej perspektywie finansowej i także dokończyć go w drugiej perspektywie finansowej, czyli mówię tu o tych działaniach długoterminowych. Jego wartość to około 40 milionów złotych środków, które będą pozyskiwane z Regionalnego Programu Operacyjnego, ale i także z budżetu państwa, myślę, z budżetu województwa, z budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia i także budżetu wojewody czy innych instytucji, które w ten projekt będą wchodziły. Projekt bardzo innowacyjny, projekt, który ma taką palmę liderowania, jeżeli chodzi o pomysły. Wchodzimy w kolejną fazę walki. Mamy Podkarpackie Centrum Chorób Płuc, które funkcjonuje w ramach Szpitala Wojewódzkiego nr 1. Rozwijamy tam inwestycje związaną z pierwszym etapem modernizacji tego szpitala, więc nowy budynek, nowa inwestycja. Chcielibyśmy, aby pozostała część też była oczywiście zmodernizowana i poprawiona, jeżeli chodzi o infrastrukturę i wyposażenie, ale teraz musimy ją troszkę nakierować pod kątem walki z chorobą COVID-19.